Jak widzicie, półki za mną opustoszały, co oznacza, że dzisiaj pokażę Wam kolejną część kolekcji. A konkretnie będą to whisky z Isle of Islay, czyli torfowe potworki. Zapraszam. Cześć, z tej strony Władysław P., Whisky MaltContent. Witam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy widzowie, dzisiaj przyszła pora na wyspę Islay. Trochę tych butelek się zbierało, więc dlatego przechodzimy do rzeczy. Zaczynamy od południa wyspy, czyli destylarnia Lagavulin. I wersja dziesięcioletnia, wersja sprzedawana w sklepach travel retail, czyli w sklepach bezcłowych. W pojemności zero przecinek siedem, czterdzieści trzy procent. Butelka jeszcze nie otwarta, więc jeżeli mieliście możliwość próbować tej edycji, napiszcie w komentarzach, jak to wygląda, jak to smakuje. Kolejna dziewiątka, Lagavulin dziewięć, dziewięcioletnia whisky z serii Gra o Tron, czterdzieści sześć procent również. Bardzo fajna, bardzo sympatyczna whisky z Lagavulina. I kolejny Lagavulin, który mam, ostatni w mojej kolekcji, jest to ośmioletnia edycja, która tak naprawdę chyba powstała po to, żeby zastąpić szesnastkę. No przynajmniej tą ósemkę mamy w miarę rozsądnej cenie, szczególnie w Wielkiej Brytanii, bo w sklepach, różnych sklepach online, czy nawet w Tesco widziałem kilka razy za około trzydzieści pięć funtów, czyli podobna cena jak ardbeg Wee Beastie. No tutaj dla mnie oczywiście wybór jest oczywisty, jeżeli chodzi o te dwie edycje. Zawsze złapię Lagavulina w pierwszej kolejności, więc tak to wygląda. <clears throat> I destylarnia, która jest niedaleko destylarni Lagavulin, destylarnia Ardbeg. No jeżeli chodzi o Ardbega, to powiem Wam szczerze, mam dość mieszane uczucia. Nie jestem zwolennikiem tego szalonego marketingu propagowanego przez właścicieli destylarni Ardbeg. Natomiast dwie edycje zawsze gdzieś tam na mojej półce stoją. Ardbeg Uigeadail, pięćdziesiąt cztery przecinek dwa procent alkoholu, whisky, która kiedyś słynęła z mocno szerowego wpływu, beczek po sherry, to się zmieniło w ostatnim czasie dość mocno. Ale o tym Wam opowiem, moi drodzy widzowie, gdyż mam w planie zrobić odcinek na temat Ardbeg Uigeadail. No i Ardbeg dziesiątka. Stara dobra pospolita dyszka, która, no, mam do niej sentyment, zawsze gdzieś tam u mnie na półce stoi. Whisky, która sprawia mi sporą przyjemność. Chociaż ceny powoli rosną, natomiast no, jest to whisky nadal warta swojej ceny moim zdaniem.
I mamy Laphroaiga teraz. No i zaczynamy od podstawy. Laphroaig Select. Whisky bez deklaracji wieku. No, zabutelkowana w czterdziestu procentach. Najlepsza whisky do koktajli, do drinków. Jeżeli ktoś lubi koktajle na bazie torfowych whisky, to świetna opcja, naprawdę. Dla mnie Laphroaig Select z kolką nie ma nic piękniejszego. Bardzo fajna opcja. Rzeczą ciekawą chociażby jest to, że Laphroaig Select jest jedyną whisky, która jest niebarwiona karmelem. Nie wiem, czy wiedzieliście. Tak, jest to naturalny kolor. Wszystkie pozostałe edycje Laphroaiga niestety są barwione. Cóż więcej na temat Selecta można by rzec. Idziemy dalej. Laphroaig Quarter Cask. I to już jest edycja moim zdaniem, po którą śmiało warto sięgać i czerpać z niej ogromną przyjemność. czterdzieści osiem procent. W tym wypadku bez deklaracji wieku whisky. Natomiast ja, jeżeli miałbym wybierać pomiędzy standardową zwykłą dziesiątką a quarter caskiem, zawsze sięgnę po quarter caska. Bez dwóch zdań. Laphroaig dziesiątka w mocy beczki Cask Strength, Original Cask Strength. I tu akurat trafił mi w rękę batch trzynasty, pięćdziesiąt siedem przecinek dziewięć procent alkoholu, beczki po bourbonie. Moc beczki, naprawdę przepiękna whisky. I mam tych edycji więcej. Batch dwunasty, e, moc sześćdziesiąt przecinek jeden procent alkoholu. To chyba była naj-, najsilniejsza, najmocniejsza edycja, jeżeli chodzi o cask strength, e, z destylarni Art, e, z destylarni Laphroaig. Również bardzo fajna, bardzo przyjemna whisky. Jeszcze jedna dziesięcioletnia edycja w mocy beczki, czternasty batch, tym razem pięćdziesiąt osiem przecinek sześć procent alkoholu. I wydaje mi się póki co, że jest to najciekawszy batch spośród tych trzech przynajmniej, które miałem możliwość tutaj próbować, które mam. Niebo w gębie i dym w uszach. Krótko mówiąc, yy, jeszcze dwa Laphroaigi mi zostały. Laphroaig Lore. Jak widzicie, butelka jeszcze zamknięta. Jest to, że tak powiem, uzupełnienie wypitej poprzedniej butelki, która naprawdę bardzo mi smakuje. Raf-, Laphroaig Lore jest to moim zdaniem jedna z najciekawszych edycji w Core Range destylarni.
po którą zawsze sięgam z ogromną przyjemnością. czterdzieści osiem procent. Bardzo mocno naznaczone beczki po sherry w tym wypadku. Naprawdę bardzo fajna whisky. A co do sherry i Laphroaiga, to mam jeszcze jedną butelkę. Jest to dziesiątka Sherry Oak Finish. Jak widzicie, również butelka zamknięta. A kiedyś robiłem recenzję tej whisky. Również kupiłem kolejną butelkę z tego względu, że ta whisky również trafia w moje gusta. Powiem szczerze. czterdzieści osiem procent. Bardzo fajna whisky. Idziemy na północ, na północ wyspy Islay, destylarnia Bowmore i tutaj mamy wersję dziewiętnastoletnią French Oak Barrique, czterdzieści osiem przecinek dziewięć procent alkoholu. Powiem Wam szczerze, byłem bardzo sceptycznie nastawiony do destylarni Bowmore. Zresztą chyba na tym kanale nigdy nie widzieliście recenzji Bowmore'a, o czymś to świadczy. Natomiast mój punkt widzenia zmienił się delikatnie w momencie, kiedy pojechałem na Islay i miałem możliwość odwiedzić destylarnię Bowmore. Byłem w lekkim szoku. Może nie w szoku. Bardzo mocno i pozytywnie zaskoczony zostałem tym turem, który mieliśmy możliwość, no, być ugoszczeni, że tak powiem. I zacząłem szukać whisky z tej destylarni, która będzie ponad core range destylarni. Gdyż core range jest fatalny, krótko mówiąc. Cóż więcej można powiedzieć. I podejrzewam, że destylarnia ma tego świadomość, natomiast e, sprzedaje się to, jest wszystko ok, po co to zmieniać, tak? To, co miałem możliwość w destylarni spróbować, to były najlepsze whisky z Islay, jakie do tej pory w życiu piłem, powiem Wam szczerze. Mimo tego, że Bowmore nie jest aż tak mocno torfowy, to no, ciężki szok. Przeżyłem, krótko mówiąc, i tutaj mamy tą dziewiętnastoletnią wersję, o której kiedyś Wam opowiem. Przy okazji opowiem Wam trochę o turze w destylarni i przy okazji degustacji tej whisky opowiem Wam, jak ten tour wpłynął na moje postrzeganie pewnych rzeczy. Jeszcze jeden Bowmore w mojej kolekcji. Jest to dziesięcioletnia edycja z Travel Retail, czyli z bezcłowego sklepu. I to jest Finest Oloroso Sherry and Wine Cask. Edycja nazywa się Limited Edition. Gdzieś widziałem nazwę tej edycji wcześniej. Być może na opakowaniu. Mniejsza z tym. W każdym razie dziesięcioletnia edycja z beczek po sherry. No tutaj chyba Carmelo troszeczkę poszło do tego, ale tak to przy, w przypadku Bowmore bywa.
Również myślę, kiedyś spróbujemy sobie tego Bowmorka. No i destylarnia Kilchoman. Destylarnia znana, destylarnia lubiana przez wielu moim zdaniem. Ja też jestem miłośnikiem Kilchomana, powiem szczerze. Loch Gorm i to jest edycja z dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku jeszcze. Widzicie, ustało się jeszcze tyle gdzieś tam na, na półce. czterdzieści sześć procent, beczki po sherry tylko i wyłącznie, siedemnaście tysięcy butelek. Nie wiem, czy o tej whisky robiłem odcinek, czy nie. Ale jeżeli chcielibyście odcinek o Bowmore, o Kilchomanie, mówię o Kilchomanie, myślę o Bowmore. Jeżeli chcielibyście odcinek na, e, odnośnie Kilchomana, piszcie w komentarzach, zrobimy. E, Machir Bay Cask Strength. O tej whisky na kanale, z tego co pamiętam, było. E, pięćdziesiąt osiem przecinek sześć procent alkoholu. Beczki po bourbonie z jakąś tam niewielką domieszką beczek po sherry. Również bardzo przyzwoity Kilchoman. No tu już mamy wszystkie whisky bez deklaracji wieku, jeżeli chodzi o destylarnię Kilchoman. Gdyż taką mają politykę. Młoda destylarnia zresztą w dwa tysiące piątym roku otwarta, więc nie ma się też co dziwić, że nie chcą dawać deklaracji wieku, przynajmniej w tych takich edycjach. No w większości edycji nie ma deklaracji wieku, powiedzmy. Kilchoman Fino Sherry Matured. Bardzo fajna whisky. Fino Sherry to jest najbardziej wytrawne wino sherry, więc w połączeniu z torfem zrobiło fajną robotę. dziesięć i pół tysiąca butelek, dwa tysiące dwudziesty rok było to. Wypuszczany na rynek czterdzieści sześć procent. Bardzo fajny Kilchomanik. I mamy tutaj teraz Small Batch, United Kingdom Small Batch. I to jest batch, który? Batch pierwszy. O, trafiłem akurat, fajnie. Batch pierwszy. Trzy rodzaje beczek tutaj chyba wchodzą. Bourbon, Sherry i Madeira. czterdzieści osiem przecinek trzy procent alkoholu. Butelek było tysiąc dwieście sześćdziesiąt. Nieotwarte, jeszcze nie pite, nie próbowane, nie mam pojęcia. Batch numer dwa. United Kingdom Small Batch. czterdzieści siedem przecinek cztery procent alkoholu. I tutaj mamy Bourbon, P X Sherry i Oloroso Sherry. I mam batch kolejny, batch trzeci. I tu mamy czterdzieści dziewięć przecinek jeden procent alkoholu i beczki po Bourbonie, Oloroso Sherry i Sauterne. Winie Sauterne.
No i czwarty batch. czterdzieści dziewięć przecinek osiem procent alkoholu i tutaj mamy beczki Bourbon, Oloroso Sherry i S T R. Tak to wygląda, moi drodzy widzowie. I jeszcze jeden Kilchoman nam został do obgadania. Kilchoman P X Sherry Cask Matured. czterdzieści siedem przecinek trzy procent alkoholu, dwa tysiące butelek, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok edycja. Jeszcze nie otwarta również. Lubię połączenie słodkich win z torfem, więc może być ciekawie. No i została nam, moi drodzy widzowie, jeszcze jedna destylarnia. Nie wiem, czy najbardziej na północ wysunięta? Może tak być. Czyli destylarnia Bunnahabhain. Pod którą zresztą byłem. W środku nie byłem, dlatego że akurat była to niedziela rano i destylarnia była zamknięta dla zwiedzających w niedzielę, ale miałem możliwość sobie usiąść na spokojnie i nagrać wideo dla Was, które zresztą na kanale się pojawiło jakiś czas temu. Pierwsza whisky Bunnahabhain Stiuireadair, whisky bez deklaracji wieku, czterdzieści sześć przecinek trzy procent alkoholu, beczki po sherry, z tego co kojarzę, jeszcze nie otwarta butelka. Kiedyś, kiedyś, dawno, dawno temu jedną wypiłem. Powiem szczerze, jak na NASA z Bunnahabhain w tej cenie, bo kosztowała ona dwadzieścia pięć funtów bodajże, jest to bardzo fajna opcja. Wierzcie lub nie. Bunnahabhain osiemnastka. czterdzieści sześć przecinek trzy procent alkoholu, beczki po sherry tylko i wyłącznie. Bardzo fajna whisky. Niestety cenowo nie wygląda to już tak y, ciekawie jak w przypadku Stiuireadair, gdyż ta osiemnastka kosztuje powyżej stu funtów, ale whisky naprawdę bardzo ciekawa i bardzo fajna. No i teraz pozostały chyba same dwunastki już. I zaczniemy od tej najstarszej. Bunnahabhain dwunastoletnia whisky zabutelkowana w mocy czterdzieści procent. Czyli jest to bottling sprzed dwa tysiące dziesiątego roku jeszcze. Whisky, którą kupiłem w swoim lokalnym alkoholowym sklepie niedaleko mnie. Obok zaraz wpadłem tam kiedyś po piwko bodajże, patrzę na półkę, a tam stoi Bunnahabhain w czterdziestu procentach dwunastoletnia. czterdzieści funtów zapłaciłem. Tą samą butelkę widziałem, kiedy byłem w Edynburgu, w jednym ze sklepów Royal Mail Whisky Shop. Na półce stała za sto funtów. Ta sama butelka. Ale ja swojej nie sprzedaję. Ja swoją kiedyś otworzę i będę pił.
Edycja, która była zaraz po tej czterdziestoprocentowej. To była ta pierwsza edycja zabutelkowana w czterdziestu sześciu procentach, ponad czterdzieści sześć przecinek trzy procent alkoholu i już z naturalnym kolorem, czyli bez barwnika i niefiltrowana na zimno. I również znalazłem ją w tym samym sklepie, w którym tą poprzednią znalazłem. Tak, także sklepy lokalne w Anglii tutaj nam czasami przynoszą takie różne ciekawe rzeczy. Na półkach zakurzone jakieś tam stare butelki stoją, o których właściciele nawet nie mają zielonego pojęcia zbytnio. No i dwunastka, tradycyjna dwunastka, obecny bottling, czterdzieści sześć przecinek trzy procent alkoholu, niefiltrowana, niebarwiona, bardzo fajna whisky. Oczywiście te wszystkie dwunastki są whis-, whisky nietorfowymi. Wszystkie te butelki z Bunnahabhain są nietorfowe w zasadzie. W tej serii akurat, jeżeli chodzi o oficjalny bottling, torfowych edycji żadnych nie posiadam. Ale za to posiadam jedną albo dwie torfowe w niezależnym bottlingu, które niestety chyba przyjechały po tym, jak kręciłem odcinek. Tak mi się przynajmniej wydaje. I ostatnie dwie dwunastki, moi drodzy widzowie, ale zacznę od tamtej, żeby było w kolejności. Dwunastoletnia edycja Cask Strength i to jest batch dwa tysiące dwudziesty pierwszy, czyli ten pierwszy batch, pierwsza edycja tej whisky w mocy beczki, która się na rynku pojawiła. Nie otwierałem, bo po co? Niech stoi. Mam dużo butelek otwartych, na razie nie otwieram kolejnych. A niestety batch kolejny, czyli dwa tysiące dwudziesty drugi rok, otworzyć już musiałem, gdyż stwierdziłem, że nie będzie lepszego momentu jak otwarcie tej butelki i nagranie odcinka pod samą destylarnią. I tak też zrobiłem, moi drodzy widzowie. Zresztą widzieliście sami. Słuchajcie, tak prezentuje się moja kolekcja whisky z Isle of Islay. Torfowe potworki. Niektórzy je kochają, niektórzy nienawidzą. Ja, jeżeli mam ochotę na torfowe whisky, no to uwielbiam wręcz. Wręcz uwielbiam. Ale muszę mieć na to odpowiedni nastrój, powiem szczerze, i musi być odpowiedni moment na to, abym sięgnął po torfowe whisky. Podejrzewam, że wszyscy tak mamy. Moi drodzy widzowie, tak wygląda moja kolekcja whisky z Islay. Piszcie w komentarzach, które z tych whisky mieliście możliwość próbować, które z tych whisky chcielibyście zobaczyć na kanale.
I chyba to tyle, powiem Wam szczerze. Przede wszystkim dziękuję Wam za to, że jesteście. Dziękuję Wam za Wasze wsparcie, za to, że wytrwacie do końca tego odcinka. osiemnaście minut. No niestety, tak to wygląda. Ale niedzielna, poranna kawka jest chyba najlepszym dodatkiem do tego, aby sobie ten film na spokojnie obejrzeć. Także to wszystko, jeżeli chodzi o dzisiejsze wideo. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie i do następnego.